Tak naprawdę nie do tego zmierzam. Chodzi mi o to, że jakie to ma reperkusje dla nas ta cała sytuacja, bo, bo od iluś tam lat można zaobserwować pewną jakby reemigrację, to tak delikatnie powiedziane, Izraelczyków jakby w tą stronę. To znaczy to na razie idzie jakby takimi kanałami drobnego biznesu, ale bardzo możliwe, że oni sobie już układają plan B, prawda? Że jak tam się coś obsunie w Izraelu, no to część z nich, że tak powiem, urządzi się na terenach wschodniej Europy, nawet Polski. Czy pan to obserwuje? Bo to ja nie mówię o inwestycje w bankach, bo to jest normalne, o inwestycjach tam w przemyśle farmaceutycznym.
Nie, nie, ja, znaczy tak, ja mam bezpośrednio, bo ja mam z powodów, no, yy, mam mnóstwo przyjaciół w Izraelu, szczerze mówiąc, na przykład w kibucu Bet Hashita nad Jeziorem Galilejskim. I kole, tam moja rówieśniczka jedna, która była, no, w każdym, no, sama mnie zapytała, czy nie pomógłbym jej otrzymać obywatelstwa polskiego. I, i no to już tak przed czterdziestką, prawda? Pytanie, to nie jest jakiś taki po, poryw serca czy coś. I, bo się boi o przyszłość swoich dzieci, powiedziałem.
Mhm.
A to taka sionistka kibucowa, więc to nie jest tak, że to, to prawda, jakaś taka osoba o poglądach anarchistycznych i tak dalej, tylko jak Państwo na pewno się orientujecie, kibucowa wychowanie, to szacunek dla wojska, dla I D F, dla, dla, prawda, dla, dla armii Izraela, służba w niej, ona też zresztą była instruktorem strzelectwa, strzelania w armii izraelskiej, miała nawet służbę bojową i, i za sobą, i, i więc to, to, nie, to nie jest jakaś taka, to raczej wyważona taka osoba. No tak, tak, jest coś takiego. Oczywiście jak pytałem kiedyś takiego oficera rezerwy Izraela, w Izraelu, który zresztą tutaj wyemigrował z Polski w latach pięćdziesiątych, to on mi mówił, że no my nie przesadzam, bo nie chodzi o Polskę, tylko o paszport unijny. Ale jak zwał, tak zwał. Generalnie rzeczywiście jest i ponoć jest więcej przypadków teraz znacząco.